Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj na moją krótką relację ze Sztokholmu. Zwiedzanie zaczęliśmy od pałacu Drottningholm. To jest bardzo ładne miejsce na przedmieściach Sztokholmu, gdzie można wypocząć i nabrać się na dalsze zwiedzanie. My właśnie tak zrobiliśmy, ponieważ mieliśmy jeszcze trochę czasu przed zameldowaniem się w hotelu. Zobaczyliśmy, z czego słynie to miasto. Byliśmy między innymi w punkcie widokowym Skinnarviksberget. To skalisty szczyt, z którego można podziwiać rzekę i panoramę Sztokholmu. Naprawdę polecam tam się wybrać, bo widoki są niesamowite. Zobaczyliśmy też kilka kościołów i ulic z typową szwedzką zabudową. Wszystkie miejsca, które zobaczycie tutaj w filmie, wypiszę Wam w opisie, abyście mogli dokładnie prześledzić nasz plan wycieczki. A tutaj widzicie słynny Brunkeberg Tunnel. Miejsce typowo instagramowe, gdzie ludzie po prostu robią sobie zdjęcia. Ale celem naszej podróży było oczywiście zwiedzanie stacji metra, które jest uznawane za najdłuższą galerię sztuki na świecie. Muszę przyznać, że to zrobiło na mnie ogromne wrażenie i mam kilka swoich ulubionych stacji, które uważam, że będąc w tym mieście koniecznie trzeba zobaczyć. Przed wyjazdem oczywiście oglądałam różne zdjęcia, które przedstawiały stację metra, ale na żywo robiło to jeszcze większe wrażenie i ani trochę nie zawiodłam się, oglądając wszystkie rzeźby, malowidła i to, co tam się znajdowało. I uważam, że to metro idealnie odzwierciedla klimat Sztokholmu i jego różnorodność. I to jest wspaniałe. Myślę, że naprawdę warto to zobaczyć i jeżeli kiedyś będziecie mieli taką możliwość, to serdecznie Wam polecam. Ta trzydniowa wycieczka była dla mnie naprawdę bardzo fajnym przeżyciem i mam nadzieję, że przede mną jeszcze wiele takich super podróży jak ta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!